Hej, to znowu ja, Paweł i Adam. I dzisiaj nagrywamy na dworze!
Na dworze!
Chodź, i tak, i dzisiaj mamy troszkę więcej czasu, ale w związku tego, że padał deszcz, to chcieliśmy skakać na trampolinie, ale nie mogliśmy, no bo właśnie jest mokro, a w nocy padał deszcz i dzisiaj jest 8 rano, a my staliśmy i jesteśmy zajebiści i w ogóle i teraz idziemy skakać na trampolinie, ale na kocu. No chodź.
No tylko, że zapasy sumo.
Tak, jasne.
No ale prawdziwe.
Tak, jasne. <laughs> Rozłożyliśmy konwent. A tu musisz trochę głośniej mówić, bo tu musisz. Sorry, daję, dobra. A, okro. Będziemy gnoju, jeden.
Aj! Mocno, mocno.
Te filmiki są bezsensowne. Po prostu nagrywamy, bo nam się nudzi. Tak już. No ziomek gnoju. A! Ej, się to odsunęło!
Mokro, mokro.
Mokro, kurwa!
Mój dziadek!
Hejo! Mówiła się! Ale nie na mnie! Weź ten koc, pozbieraj, bo ja go rozkładałem i schodzimy. Pozbieraj i weź go, a ja wyrzucę ten na rękę. Okej, jeszcze chwila! Teraz popatrzmy, jak Adaś składa kocyk i schodzi z trampoliny. Dawaj. Ale weź tego koca.
No to wezmę. Tylko wiesz jak?
Tak. O, trolalalalalalalala. Trolalalalala.
Ale
Okej. Oh fuck. Holy shit.
O,
Czekajcie, zrobimy małe cięcie, ogarniemy to i owo i zaraz do was wracamy. No to, narka.
I to znowu my!
Tak, właśnie. Jeszcze to.
Teraz musimy pierdzieć i pierdzieć.
Odkłamię oczywiście. O, to jest mokre, patrzcie. A ja na tym usiądę. Patrzcie na moją koszulkę! A patrzcie na jego ryj. Patrzcie, jakie ma brudne zęby. Dobra! Dziś...
O, dzisiaj jest...
Patrzcie! Robimy tego, robimy potworka. To jest teściowa. Tung. Tung. Dwa. Teraz kuźwa, jak ja mam wejść z jedną ręką? Ja pierdolę. Czekajcie chwilę, bo normalnie zaś się normalnie tak pierdzielę, że...
Ale przeklinaj, no.
Bro. Bo ty kurwa. Ja pierdolę. O kurwa. Przepraszamy za usterki. Kuźwa mać. To trzeba jeszcze bardziej przesunąć. No ludzie, mamy takie małe problemy techniczne. Kuźwa, bardzo małe. Jeszcze dalej. I srać. No! Ale ciebie już tu nie widać. Dobra, patrzcie. No ja pier... Mać. Się zaraz wnerwię, ludzie. Poczekajcie chwilę. Jak ja się wnerwię. Uhuhu. No i dupa jaś, już nie działa.
W momencie ja już wezmę.
Tak, fajnie, ty sobie tam siedź, a nawet cię nie widać.
Tak. Wiem, gdzie będziemy widzieć.
O kurwa mać. Au. Wow! Kurwa mać. Teraz już cię widać. Teraz musimy mówić głośniej. Przesuń się szwaje.
Ej, jak to się uwalać, no?
Tak, na drewnianym kamieniu opalając się cieniu.
Uwalaj się.
Na drewnianym kamieniu. No tak, jesteśmy u góry i dubia zrzucam Adasia. I teraz tak, opowiemy wam o... Nie, opowiemy o czym?
O kawałach o Jasiu.
Tak, o kawałach. Tak, pierwszy kawał to jest... Postaraj się, nie opowiadam kawału. Dobra, ja jestem pierwszy. Pierwszą. <laughs> Tu już fajnie.
To jest twoje fusy. To twoje papierosy.
To jest chyba twoje ciamajdy.
Tak, twoje seksowne buciki. A, moje jaja! Ała, moje dupę. Kuźwa, podarłem cygaretkę. Żartuję! Ej, chodź, będziemy się nagrywać, jak przychodzisz po tej rurce.
Tylko mogę te lepiej założyć buty?
No, to szybko.
Co to jest?
Też tak umiem oczywiście, ale Adaś to robi śmieszniej.
La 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 la. La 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 la.
A tak w ogóle, zamknij się. A tak w ogóle dopiero co wstaliśmy, no i wiecie. <laughs> Nie wiemy co robić, jest 8 rano. O tak, dawaj.
Jak będzie już 13, no to
No właśnie, jak będzie 13, to będziemy nagrywać taką <clears throat> tą grę.
chodzimy.
Kuźwa, jak ona się nazywa? Nie Kugama, bo to jest nudne. Aha, i od razu wam mogę powiedzieć mój login i hasło do Kogamy, ale to wam później powiem, jak już będziemy na kompie. A tak poza tym to dziś będziemy nagrywali poradnika z jak poradnik z Happy Wheels. Okej?
Ale pouczysz mnie grać?
Happy Wheelsa?
No?
Spoko, bo on nie jest w temacie, co to jest Happy Wheels, ale w każdym bądź razie będziemy, na sam początek Adaś będzie nagrywać, a ja będę grał, a później będzie na odwrót, nie? I później ja go nauczę. Adaś, nie tańcz. Co, ty wracasz?
No?
Dobra, odcinek trwa już 8 minut i 23 sekundy.
Jo!
Tak, dobijemy do 10 minut i będziemy spadali. Kolejny odcinek będzie może jeszcze, wiecie, przed tym. Adaś, robimy jeszcze jeden odcinek przed komputerem, czy nie?
Mhm.
No, robimy jeszcze trzeci odcinek, a czwarty odcinek to już będzie z grami. Czwarty albo piąty. Jeszcze nie wiedziemy. Okej, to my się już powoli z wami żegnamy. <clears throat> Adaś, pożegnaj się.
Tak. Na razie, ale jeśli chcę wam jeszcze coś pokazać.
No szybko, bo już tam się czas kończy. Została minuta. No i zaskakuj.
A coś innego.
Wiem, o co ci chodzi.
No, też tak umiem. Brzuch ci widać. Teraz takie dubi spadasz.
No.
Zawiasy ci się puszczą. Dobra, pożegnaj się szybko.
Nara. A walnąłem sobie w czachę. I teraz.
Dobra, ludzie, ja się już też z wami żegnam. Jak mówiłem, kolejny odcinek będzie dziś albo przed komputerem, albo po komputerze. To się zobaczy. No to na tyle. I te filmiki, jak mówiłem, 10-5 minut. Ostatni było około 5 minut. No dobra, ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, ciao.